Dziś zwiedzaliśmy Kretę. Pierwszy przystanek, słynna plaża Elafonisi z różowym piaskiem. Brzmi bajkowo, prawda? Ale umówmy się, katalogi mocno przesadzają. Na zdjęciach wygląda jak raj, a w rzeczywistości to po prostu ładne miejsce, które warto zobaczyć. Pod jednym warunkiem. Trzeba być wcześnie. My byliśmy przed 9:00, a już wtedy ludzi było sporo. Z każdą minutą coraz tłoczniej. Później pojechaliśmy zobaczyć najstarsze drzewo oliwne na wyspie. Ma ponad 4000 lat. Niesamowite uczucie stanąć obok czegoś tak starego. Zrobiliśmy przerwę na lody, złapaliśmy trochę cienia i oddechu. Zatrzymaliśmy się też wśród drzew oliwnych. Zawsze mnie urzeka ten widok. Coś prostego, a tak bardzo greckiego. Cisza, zapach ziemi, światło przefiltrowane przez liście. Chwila, którą chce się zapamiętać. Na koniec plaża żółwi. Miały być, ale znów ich nie było. Chyba po prostu nie mamy szczęścia do takich miejsc. Ale i tak piękny dzień, pełen słońca i małych przygód.